Witam Was w kolejnym odcinku. Z racji tego, iż każdy mówi o szkole, o powrotach do szkoły, ja też opowiem o powrocie do szkoły. Zamykamy drzwi z napisem wakacje, otwieramy drzwi z napisem szkoła. Chciałabym powiedzieć, że bardzo irytują mnie obrazki typu jak to już wrzesień? Kto jest za niechodzeniem do szkoły, łapka w górę? Po co komu szkoła? Generalnie takie zdjęcie dodają właśnie ludzie, którzy, jakby to powiedzieć, w ogóle nie myślą o przyszłości. Przecież tak naprawdę uczymy się dla siebie, nie dla swoich rodziców czy dla swoich nauczycieli. Przyszłość zależy właśnie od tego, jak się uczymy i tak naprawdę od nas i od naszych chęci. Jeżeli jest sobie na przykład taki, nie wiem, Karol. I on ma na przykład w dupie szkołę. On raz do tej szkoły pójdzie, raz do tej szkoły nie pójdzie, a jak już do tej szkoły pójdzie, to ma na wszystko wyjebane. Siada na lekcjach. Karol, dawno cię nie było. Do odpowiedzi. Ja nie umiem. Jedynka. <laughs> Z racji tego, już wiem, że większość społeczeństwa, które mnie ogląda, jest w wieku mojej sio- młodszej siostry, która chodzi do podstawówki. Ogląda mnie też gimnazjum i czasami oglądają mnie licealiści. Chciałabym powiedzieć i dotrzeć jakoś do tych młodych ludzi i do ludzi w swoim wieku, że szkoła jest naprawdę ważna, że powinniśmy się tak naprawdę uczyć, bo tam naprawdę, naprawdę, naprawdę nam się to w życiu przyda. Wielu ludzi uważa, że na studia idzie się tylko po to, żeby zdobyć papierek, a i tak skończy się w Biedronce na kasie. Ja myślę, że tak nie jest, bo jeżeli człowiek do czegoś dąży i na przykład chciałby zostać pedagogiem, to tym pedagogiem zostanie, jeżeli będzie do tego dążył, tak i naprawdę tego chciał. A jeżeli pedagogiem chce się być, ale nie realizuje się nic, co bardziej by nas do tego, jakby to powiedzieć, zbliżało, to wiadomo, że się tym pedagogiem nie, dos- nie zostanie. Ja tak naprawdę nie wiem, jaki stosunek mają y, ludzie z podstawówki y, do nauki, ale wiem, jaki stosunek mają do nauki gimnazjaliści. Ale pomijając naukę, zacznijmy temat nauczycieli. Pamiętajcie, że teraz od września zaczną się znowu typowe teksty nauczycieli. Y, zaraz. Dzwonek jest dla mnie, a nie dla was. Może zamienimy się rolami. Ja usiądę, a ty poprowadzisz lekcję. Kowalski, z czego się tak śmiejesz? Powiedz co na głos, wszyscy się pośmiejemy. Rozumiem, że już skończyliście, skoro jest tak głośno. Proszę pani? Tak. Kiedy poprawa? W przyszłym roku. Wychodzi ci trzy, ale dam ci takie mocne dwa. Guma do kosza. Paki z ostatniej ławki. Ostatni raz zwracam wam uwagę. Telefon do odbioru w sekretariacie. Mogłabym wymieniać tych tekstów godzinami. Ale praca nauczyciela bardzo mi się podoba. Ja chciałabym osobiście bardzo zostać nauczycielem W F u i tyrać dzieciaków. Nie no, byłabym super nauczycielem. Zwolnienia z W F u pokazywałabym rodzicom. Wychodziłoby, że dziewczyny mają trzy razy w miesiącu okres. To tyle na dzisiaj. Dziękuję wam za oglądanie. I tęsknicie za szkołą i naprawdę weźmiecie się w tym roku za naukę, możecie napisać to w komentarzach. Chyba że już się za nią wzięliście, to też napiszcie to w komentarzach. Wszystkie linki, gdzie jeszcze możecie mnie zobaczyć, ten Instagramy, Facebook, macie wszystko w opisach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.